Jedna wrona bez ogona chciała poślubić gawrona. Druga wrona bez ogona była tym wielce wzburzona. Trzecia wrona bez ogona poczuła się urażona. Czwarta wrona bez ogona poszła sobie obrażona. A ta piąta wrona także bez ogona zakrakała. Nie wypada kra za gawrona się wydawać. A pan gawron krzyknął: hola, a na co mi taka żona, która chodzi bez ogona? I choć powiedział, co wiedział, wcale nigdzie nie poleciał, dalej sam na drzewie siedział. A tę pierwszą wronę paw wziął dziś za żonę. Ozdobił ją w pawie piórka i zatańczył z nią mazurka. A ja tam byłam i z nimi tańczyłam, pawie piórko dostałam, pawim oczkiem mrugałam, mryk, mryk, mryk.